Widzowie, właśnie mam floor flip. Chciałam wam nagrać. Dziś będziemy sobie zdobywać koroneczki. Bez Jasio Walczak, bo Jasio Walczak nie gra ze mną. Nie chcę. Chcesz, Jasio Walczak?
No, chciałbym. Tylko wygram na taty telefonie. Widzowie.
Jasio gra na taty telefonie. A chcesz? Bo my gramy floor flip. Zdecydujcie, widzowie, w komentarzach, czy chcecie, żebym nagrywał Minecrafta. Jak tak, to napiszcie w komentarzach tak. Jak nie, to nie. Zobaczymy, czego będzie więcej głosów, to tak będzie.
Pierwszy byłem normalnie ten, widzowie, ten, na, jak to się nazywa, albo Centrum Stratum.
Ło! Aj.
Byłem pierwszy od 16 osób.
Dobra, jestem. Siema, Bambiki. Keke by. Bambik! Siema, elo.
Ja tu
Zobaczymy, kto wygrał. Banan czy ten kapitan?
Dawaj.
Kapitan odpadł. Banan wygrał.
Tak, myślałam, że banan wygrał.
Oni byli tak równo ze sobą.
I
Lawaraż na półfinał.
musiał, a na półfinał.
Nie na finał Lawaraż. Bzdurus. <laughs>
Mój bzduru.
Widzowie, mam nowe słowo. Bzdurus. <laughs>
O,
Widzowie, napiszcie w komentarzach, czy was to śmieszy.
przegrałem.
Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Jasio Walczak, czekaj na mnie, ja już kończę finał.
A ja jestem półfinał.
Bzdurus. A? A? Iś, iś, iś. Pyk, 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 pyk. Jest! Jest! Moja koronka! Chyba, że mnie walnie. Dobra. Nie!
A, przegrał.
Dawaj! Ja już jest. Widzowie, widzieliście, co tam się stało? Kula mnie na wulkan walnęła. Prawie bym zginął. I ja. Jakie emocje.
Nie!
Ja się dostał bzdurusa na finał, czyli Spike Rike. <laughs> Te kosmiczne. Jest koroneczka.
Już przegram.
Dobra, lecimy.
Co? Tu da się przeniknąć przez to?
Zostawcie łapkę w górę. Już mam jedną koroneczkę.
Bzdurus. <laughs> Ja się denerwuję słowem bzdurus.
Nie! Jezu!
O, dawaj na UFO! Tutaj! Tutaj się da się radę. Ale czemu tak wcześnie kliknąłeś podwójny? No po co to zrobiłeś? Powoli się klika podwójny. A!
Tak, nie!
O nie, widzowie, chyba przegramy to.
Ja próbuję skoczyć na UFO.
O nie! Dobra, możemy sobie przegrać już.
Przegrałem. Na pewno jakiś specjal zdobył koronkę.
Dobra, ja sobie idę.
No, zgadłem, specjal dostał koronkę.
Ale wcześniej mieliśmy farta. Z tym wulkanem to się należy łapeczka w górę.
Widzowie, a wiecie?
A!
Widzowie, wiecie, że już nie mam ani dwie koronki, ani gdzie.
Bzdurus! Jasio ma 10 koronek.
No.
Po jednego dnia ciągle wygrywał, ciągle mnie pokonywał.
No. Raz było na Superstradzie finał, no i Leo zrobił trika, ja Leo się wyprzedziłem i zdobyłem koronkę moją dziewiątą.
Tak, zdobył.
Ale teraz mam 10. Tajfel na pierwsze!
Cicho bądź. Ja też mam tajfel? Nie gadaj, że jesteśmy razem.
Nie, nie razem.
Nie, o kilka sekund za wcześnie.
Nie, zrobiłem jeden dobre i dwa źle chyba. Czy jeden źle.
A, źle. O, już mają dobrą drogę, już nie ryzykuję. A, dobra droga jest.
Nie! Ja zrobiłem! Teraz nie ryzykuję. Już nie ryzykuję. No jeszcze sobie emotki walną typy.
Dobra, dobra.
Hop.
Dobra.
Hopa.
Dobra! Jest przejście!
Przegram. Jest, wygrałem! Wygrałem!
Bzdurus!
Już każdy set normalnie. Ja wygrałem.
Ja się patrzyłem do twojego ekranu, prawie bym zginął. Ale cicho bądź, okej?
No, ale chcę też słyszeć widzów.
Głowa mnie boli, no. Przez ciebie prawie. Przestań! Może nagram jeszcze raz i wrócimy do was, widzowie. Zdecydujcie w komentarzach. Ważna decyzja, czy mam nagrywać Minecrafta.
Ciekawe, co będzie u mnie na finał.
A co będzie u mnie?
Znaczy półfinał.
Na normalne. Rush Hall.
A mnie na półfinał jest to.
Nie, na półfinał mam. A, jestem na początku.
Jezus, przegrałem.
Bzdurus. Spadać do mnie.
Jedliście też zupkę u babci?
Zupkę u babci?
Nie.
Nie. Nie liczmy, ale ja to nagrywam. Bzdurus.
Przez ciebie przegrywam.
Tak! Widzisz? Ale gdzie ty lecisz?
No złą drogą poleciałem.
Jaki bambik.
Musiałem zrobić podróż. Hop.
A, nie wiem.
Hop. Nie! Jest, jest!
Może koronka będzie.
Nie! Przegrałem! Półfinał.
Czemu?
Przegrałem.
Dlaczego?
Gramy od początku.
A! Widzieliście, co się stało? Chciałem go mu zepsuć.
Już myślałem, że spadłeś na dół.
Czekaj, zrobię mu dziurę. A, przyszli. Nikogo nie ma na górze.
To się zbugowało na tym. Było to zostać. Zbugowało się na tym, on nie mógł spaść. Niby dawno spadł.
Mógł.
Ktoś się bał.
O nie.
Przegra. O, dobra to.
Ja nie przegram. No co? Zacięło się, no znowu. Znowu. Za to się należy komentarz. Nie, nie, nie to. Jest oferta bardzo fajna. Dawaj, leć.
Kad nie umie tędy iść. Umie go zawsze.
Jest bardzo łatwe. Ty już jesteś lepszy od taty.
No. Uwaga! Nie! Jest!
No to jest trik.
Jaki fart.
Tylko nie rób tu trików.
Jaki króliczek Stumble Gay.
Bzdurus. <clears throat>
Tak, gdzie on jest? Gdzie Stumble Gay?
Jak da na Block Dasha na finał musimy zrobić rekord.
Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy lubicie Stumble Gayów.
Rekord Polski. Ja lubię. Bo wszędzie wygrywamy z nimi.
Ja lubię trochę. No. Co?
Wiesz, że...
Jest!
A, na półfinał.
Półfinał.
Pyk, pyk. Iś, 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 iś.
A, walnęło mnie. To normalnie wali te zielone coś, jakbym dostał śpiochę albo podcinany bym był.
Cicho. Cicho.
Dobra.
A, i były na tym. To jest za bambiki. A! Jeszcze bym zginął.
Przecież mogę... Chcesz przejść? Przejdę, bo zginiesz tu.
Nie.
Nie masz szans. No i mówiłem, przegrasz.
Hop. Hop. Nie.
No co ty zrobiłeś?
No zrobiłem hopa.
Hopa. No i papa, powiedz papa z widzami.
Pa, pa, widzowie.
Pyk!
A widzowie, widzicie, że my robimy w Minecrafcie już trzecią wojnę światową?
Bzdurus. <laughs>
Jest.
Trzecia wojna, no i co z tego? Będzie mocna.
Dobra, ja sobie zakręcę kółko.
Kręć. Jak wylosujesz specjala, to jak będzie jeszcze miał kanał, to zostawiacie mu 10 milionów subskrypcji.
Ale to jest taki telefon, jak wylosujecie specjala.
A, no to na taty kanale. Albo nie, jak jeszcze będzie miał kanał, pogra na taty telefonie. Dobra, jak jeszcze będzie miał kanał, to wtedy tak robicie. Uwaga, czy jak będzie specjal, to wbijecie 10 milionów subskrypcji, widzowie.
Na pewno nie.
O, nie, nie ma. Ale był. Był. Jeszcze trzy. Jeszcze trzy w prawo.
Że 5 żetonów. I patrz. Co to jest za oferta jakaś?
No, to wyjdź i wejdź. Wyjdź, wejdź. Co? O co chodzi? Najbardziej ci się oferta... O nie, zniknęła ta oferta. Zniknęła.
Co to jest ta oferta? Nieważne.
Co ty robisz? O, bombardment. Może to wygramy. Na finał.
A to, finał. Myślałem, że to oferta.
Prawie bym zginął.
No my już gramy godzinkę 45 minut.
Ostatnia gra i już kończę z widzami.
Okej.
Niestety będzie papa widzowie. Przestań! Wbijacie Jaszowi 1000 łapeczek w dół.
Ale oczywiście da się nieskończoność łapeczek w dół.
A na pocieszenie Jasia dajecie łapkę w górę.
Ale żal.
Łapkę w górę na Jasia pocieszenie. Wow, prawie by mnie wysadziło. Spadaj ode mnie z piąchą pewnie. O nie, ten ma piąchę na stówkę. Weź go, tego lowy jakiegoś typa.
Jezu, normalnie dotknąłem sobie grzybka i mnie wywaliło do nieba.
On, a, rusza się. Spadać.
No więc ja dotknąłem grzybka i wywaliło mnie do nieba. Normalnie. Nie wiem, jak to się stało. To było po prostu... Dlaczego ja to nie nagrałem z widzami? Co tu się stało? No wiesz, że normalnie dotknąłem grzyba i mnie wywaliło w kosmos?
Nie wiem, co chodzi.
To będzie na półfinał i...
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie.
Grają.
Ciekawe na półfinał.
Dobra, lećmy tu.
Może Tyson, może Fortnite, może Bomber.
Jesteśmy na małej wysepce, widzowie. A tamten to typek zginął, już nie ma szans, koleś.
A powiedz mi jeszcze taką jedną rzecz, słuchaj.
No papa!
Weszła
Spadaj ode mnie, ty serduszko wyżysz.
Tam jest troszkę Aspen, Aspen ten zobaczyła, do jakiej wartości się zabezpieczyła projekcie.
O kurde. O kurde.
Jezu, jak mi to wolnęło.
No mogę poczekać, nie?
What shit.
To.
Nie!